Yo, siemanko, z tej strony Roko.pl, a dzisiaj chciałbym was zaprosić na otwieranie paczek, mega paczek właśnie takich, ponieważ jak wiemy jest drużyna roku i otworzę dzisiaj takie właśnie wyszły wczoraj już chyba wyszły takie paczki po 100 tysięcy, 24 <clears throat> 24 zawodników, 24 rzadkich. Czy mi się trafi zawodnik roku? Zobaczmy. Gdyby mi się trafił taki Rona... Dlaczego otworzyłem tą? Aha. No to fajnie. Fuck. Okej, dobra. Jeszcze raz. Otwieramy tą dużą paczkę. Uwaga. Otwieramy. Skipnąć. Dobra. Uwaga. Skip. I kogo mamy? De Sanctis, Eto, Howard, De Rossi, Akinfiejew, Flar, Benat. Czy będzie Toty? Niestety nie mamy zawodnika Team of the Year. Dobra, wysyłamy wszystko do klubu, czy... Dobra, wyślemy, potem ich posprzedaję. Wszystko do klubu i została nam jeszcze jedna wielka paczka. Uwaga! Czy coś w tej paczce nam się trafi? Duża paczka Team of the Year i... Jest! Jest Thiago Silva! Jest Thiago Silva! Ale szczęście! Jak widzicie, mamy Team of the Year Thiago Silva. Ależ pięknie się złożyło. Jest David Silva. Jest nice Alonso. Alonso, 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 Alonso i to chyba wszyscy. Ależ pięknie. Thiago Silva. Zobaczmy, ile on kosztuje. Thiago Silva po 1 300 000, po 1 200 000 chodzi, a więc naprawdę bardzo dobrze. Wysyłam wszystko do klubu, ale szczęście, ależ fart, po prostu nice. Zostały nam czwarta paczka Team of the Year, a w niej, czy może będzie, może mnie zaskoczy Tevez. Nie wiem, czy to dobrze.
Nie wiem, ile on kosztuje. Ale pewnie mało. Nawet nie chce mi się sprawdzać, pewnie mało, ale dobra. Okej, to wszystko tak. Jeszcze jedną ostatnią paczkę. Lionel Messi, może ty przyniesiesz nam siebie samego. Lionel Messi! Papadopoulos. No niestety. Niestety, niestety. Okej, a więc jeżeli podobał wam się ten opening, zostawcie lajka, suba i jakiegoś pozytywnego komenta. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinku. Dzięki, cześć i narka. Yo.
Team of the Year i... Yes!